Witajcie w kolejnej historii gatunku. Dzisiaj zajmiemy się historią ceratozaura w uniwersum Jurassic World. Opowiem Wam historię tego osobnika z Jurassic Park trzy, a także z obozu kredowego. Jednak zanim zaczniemy, chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za czterysta subskrypcji na moim kanale. A więc kolejny cel to pięć subskrypcji do początku wakacji. A teraz bez przedłużania, zaczynajmy. Ceratozaur żył w późnej Jurze na terenach dzisiejszej Ameryki Północnej. Jego nazwa dosłownie oznacza rogata jaszczurka, która nawiązuje do małej wypustki kostnej na nosie tego dinozaura. Masa ceratozaurów oscylowała w okolicach tony. Był wysoki na mniej więcej dwa metry i długi na ponad pięć metrów. No i oczywiście był mięsożercą. Ceratozaur z Jurassic Park trzy został pomyślnie sklonowany przez korporację InGen w laboratorium na Isla Sorna. Z racji, że został sklonowany nielegalnie, łamiąc przy tym Gen Guard Pact, czyli pakt o ochronie genów, nie wiadomo, kiedy dokładnie został odtworzony. Jedyny zaobserwowany ceratozaur na Isla Sorna został wypuszczony na wolność wraz z opuszczeniem wyspy przez InGen. Jako że został sklonowany nielegalnie, nie był planowaną atrakcją w Jurassic World. Na Isla Sornie ceratozaur przez swoje rozmiary nie był drapieżnikiem szczytowym, co przysprawiało mu trochę problemów w polowaniu. Po wydarzeniach z dwa tysiące pierwszego roku przez ponad piętnaście lat nie wiedzieliśmy nic o tym osobniku. Jednak po premierze czwartego sezonu Obozu Kredowego dowiadujemy się, że Manta Corp schwytało i przetransportowało dinozaura z Isla Sorna na ich wyspę, gdzie trzymano go w klatce pod ziemią. Jednak przez awarię prądu ceratozaur wydostał się z klatki, a zaraz potem został uśpiony. Nie wiemy, co się stało po tych zdarzeniach, ale prawdopodobnie po opuszczeniu wyspy przez bohaterów ceratozaur nadal żył na wyspie. Ceratozaur, podobnie jak inne sklonowane przez InGen abelizaury, posiadał malutkie kończyny przednie. Jedyny zaobserwowany osobnik miał małe rogi nad oczami, przypominające rogi młodego ceratozaura. Co ciekawe, posiadał on również dłuższy i bardziej spiczasty róg nosowy, podobny do rogu triceratopsa, w przeciwieństwie do paleontologicznej wersji tego dinozaura, który posiadał bardziej zaokrąglony wyrostek. Pod względem wielkości sklonowane okazy ceratozaura były znacznie większe od tych, które występowały naprawdę. Zamiast typowej wysokości dwóch metrów i długości siedmiu metrów, klony te osiągały wysokość trzech metrów i długość aż dziewięć metrów. Ceratozaur, jako jeden z niewielu dinozaurów w tym uniwersum, nie atakował ludzi bez potrzeby. Mogliśmy to zaobserwować w filmie Jurassic Park trzy, kiedy to ceratozaura zniechęca okropny zapach odchodów spinozaura i zamiast atakować bohaterów, jakby to zrobił właśnie wcześniej wspomniany spinozaur, postanowił odejść i pójść w głąb dżungli.
Inaczej sprawa ma się w obozie kredowym, gdzie to Ceratozaur za wszelką cenę chciał dopaść bohaterów i dopiero brat X go, go powstrzymuje. Lecz to zachowanie jest również zrozumiałe, bo wcześniej Ceratozaur był więziony w klatce, gdzie pewnie nie dostawał za dużo jedzenia, a w takim wypadku polował po prostu, bo był głodny. Możecie się pewnie dziwić, czemu nie mówię o Ceratozaurze z drugiego sezonu obozu kredowego. Ano dlatego, że na ekranie widzieliśmy go dosłownie przez chwilę. Jedyne, co mógłbym o nim powiedzieć, to że prawdopodobnie zginął podczas erupcji wulkanu Sibo. Ano i podobnie sprawa ma się z osobnikiem, który wystąpił w sezonie piątym i o którym mógłbym powiedzieć to samo. A jeśli chodzi o osobnika z trzeciego sezonu, to wiemy o nim tylko tyle, że boi się rac i że zginął od Scorpio Rexa. No i to już by było na tyle w tym materiale. Jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji, bo lecimy po pięćset subskrypcji do początku wakacji. A no i wpadajcie na kanał Jurajskiego Składu. Link w opisie. A ja się już z Wami żegnam, więc trzymajcie się, do zobaczenia, na razie i cześć!